Witam wszystkich ponownie. Chciałbym tym razem zaprosić wszystkich do wysłuchania mojego kolejnego wykładu na temat tajemniczej bestii z Księgi Objawienia rozdziału 13. Jest to niezwykle interesujący temat i przyczyn jest kilka. Przede wszystkim bestia ta jest przeznaczona przez Boga do zniszczenia Babilonu Wielkiego. Drugie zadanie bestii, tym razem nie wyznaczone przez Boga, jest bestia ma mieć słudzy szatańscy mają wykonać dla bestii obraz oraz posąg. I chrześcijanie będą sądzeni na tej podstawie, czy ulękną się i złożą pokłon bestii, czy też nie. Jest jeszcze trzecia przyczyna. Bestia ta będzie stosowała system szóstkowy, trzech szóstek, żeby kontrolować wszelkie finanse światowe. I bez akceptacji tego systemu szóstkowego nie będzie można ani kupować, ani sprzedawać. Tak więc znajomość tożsamości tej bestii jest niezwykle ważna. I dlatego postanowiłem ukazać to wideo i moje przemyślenia pod tym względem. Tak więc zacznijmy od początku. Objawienie, 13 rozdział, werset 1, tak nam ową bestię opisuje. I ujrzałem bestię wychodzącą z morza, mającą 10 rogów i 7 głów. Na jej rogach 10 diademów, a na jej głowach imienia bluźniercze. Co jest ciekawe, bestia ta wyłaniała się z morza. Morza według biblijnej symboliki reprezentują masy ludzkie, które są poddane całkowicie władzy szatana. Zwróćmy jednak uwagę na symbolikę biblijną odnośnie królestw ziemskich. Zwierzę pojedyncze reprezentuje jedno królestwo, natomiast rogi tego zwierzęcia reprezentują jego władców, czy też króli. Weźmy na przykład Księgę Daniela, 8 rozdział, werset 20 do 22 mówi nam tak. Baran z dwoma rogami, którego widziałeś, oznacza królów Medii i Persji. Czyli jedno stworzenie, które posiada dwoje rogów. Oznacza królów Medii i Persji, dwa rogi. Dalej, kozioł to król grecki. I jest taka historia, że róg kozła greckiego został utrącony, złamany.
I w jego miejsce pojawiły się 4 rogi zamiast jednego. A historia była taka. W wieku lat 33 Aleksander Wielki nagle zmarł na chorobę weneryczną i z jego państwo zostało podzielone na jego 4 generałów. Tak więc sam fakt, że bestia posiada 7 głów, oznacza, że w skład tej bestii wchodzi co najmniej 7 państw czy narodowości. Rogów jest 10. Być może oznacza to liczbę zupełną, czyli wszystkich władców, co oznaczałoby, że władcy 7 królestw jest ich więcej aniżeli pojedyncze królestwa, czyli władców jest więcej niż królestw. Czyli oznacza to międzynarodową organizację. Organizacja ta jest potężna, dlatego Biblia o niej mówi, jest to najpotężniejsza organizacja na ziemi. Drugą równie potężną organizacją jest organizacja Babilonu Wielkiego, czyli Wielkiej Nierządnicy. Te dwie organizacje posiadają praktycznie niezwykłą moc w dzisiejszych czasach na ziemi. Objawienie dalej mówi nam tak, że zwierzę, które widziałeś, było podobne do pantery, a jego nogi jak u niedźwiedzia, paszcza jak paszcza lwa. I przekazał mu smok siłę swoją i swój tron i wielką moc. Jedna z głów jego była śmiertelnie zraniona, ale śmiertelna rana była jego wygojona. I cała ziemia szła w podziwie za tym zwierzęciem. I oddawali pokłon smokowi za to, że dał zwierzęciu moc. A także zwierzęciu oddali pokłon, mówiąc, któż jest podobny do zwierzęcia i któż może z nim walczyć. Czyli źródłem władzy i mocy tej bestii jest nikt inny jak smok, czyli szatan, Lucyfer. I cała ziemia, co jest najciekawsze, cała ziemia według Biblii wielbi szatana, oddając mu pokłon, a także oddając pokłon samej bestii. Ktoś może pomyśleć i powiedzieć, nie, to jest absolutnie niemożliwe. To jest możliwe, tylko że świat owo wielbienie szatana przed nami ukrywa, ale nie ukrywa go tak skutecznie, żebyśmy o tym nie wiedzieli. Pójdźmy więc, zwróćmy się do początku istnienia bestii. Kiedy to się zaczęło? Bestia zaczęła częściowo istnieć już w czasie pobytu Izraelitów w starożytnym Egipcie. Izraelici, będąc w starożytnym Egipcie, byli narażeni na wpływ czarów i magii egipskiej i niewątpliwie ten wpływ był na nich dosyć istotny, co objawiło się podczas Jak Mojżesz wszedł na górę Moria, żeby odebrać od Boga 10 przykazań, kiedy wrócił, co zrobili Izraelici? Okazało się, że zbudowali złotego cielca, zaczęli mu składać hołd. To już były pierwsze objawy pojawiania się bestii. Bardzo nieśmiałe, niemniej w końcu podczas rządów króla Sedekiasza doszło do tego, że Izraelici składali w świątyni Boga, w świątyni samego Boga, który polecił im zbudować świątynię, który ukazał im tyle cudów, dał im tyle błogosławieństw, że za czasów króla Salomona srebro było uważane za nic. Zamiast czcić tego Boga w jego własnej świątyni, Izraelici czcili Lucyfera. W tej właśnie świątyni. Od tego momentu Lucyfer zaczął uważać ową świątynię za swoją. I miał ku temu, trzeba przyznać, pewne prawa. Ponieważ Bóg dał świątynię Izraelitom, a Izraelici powiedzieli nie, my będziemy służyć Lucyferowi. Lucyfer mówi, dobrze, okej. Oni dali mnie tę świątynię, od dzisiaj jest moja. I tak to się właśnie zaczęło. Bóg srogo ukarał Izraelitów za to. Dostali się do niewoli babilońskiej w około 535 roku naszej ery. Sorry, przed naszą erą, przepraszam. I werset, jeszcze podam werset Ezechiela 8:16, który nam mówi dokładnie, że zwróceni Izraelici w świątyni oddawali pokłon Bogu Słońca, czyli Lucyferowi. Kiedy Żydzi byli w niewoli babilońskiej, Babilończycy oczywiście słynęli z wielbienia szatana. I Żydzi byli jeszcze lepsi pod tym względem. Opracowali największą, najbardziej mocniejszą odmianę czarów i magii, która do dzisiaj istnieje, nosi nazwę Kabały. Także w czasach niewoli babilońskiej powstał tak zwany Talmud babiloński, który jest dzisiaj znany w formie spisanej. Wtedy tak Kabała, jak i Talmud babiloński istniały w formie ustnej. Za czasów Jezusa Talmud nie był spisany. Kiedy Jezus się narodził, bestia już była bardzo mocna. Istniała nie tylko w Izraelu, ale także w Egipcie, w Rzymie, w Grecji i w wielu innych mniejszych państewkach. I bestia ta już posiadała wielką moc.
Prawdą jest, że bestia chciała za wszelką cenę zamordować Jezusa w momencie, kiedy on się narodził. Herod ścigał go i pragnąc go zamordować, wyrżnął w Betlejem kilku czy kilkanaście niemowląt. Była to wieś, nie można się spodziewać, że była tam wielka ilość niemowląt, jak niektórzy to sugerują. W każdym bądź razie kapłani żydowscy doskonale wiedzieli, że ma się pojawić Mesjasz. Król wiedział o tym i się spodziewał. Czy chciano go przywitać, zanim on zdążył powiedzieć jakiekolwiek słowo, jakiekolwiek przemówienie, już bestia zadecydowała, że Mesjasz Boga Jahwe musi ponieść śmierć. Tak rozpoczęły się rządy bestii.